Cześć, witajcie. Dzisiaj krótki film na temat paneli fotowoltaicznych, które sobie zamontowałem. Słuchajcie, od razu powiem, że nie jestem specjalistą, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Po prostu, tak jak większość z Was, zamontowałem fotowoltaikę, żeby obniżyć sobie koszty miesięczne energii elektrycznej naszego domu. Słuchajcie, tutaj mamy kotłownię. W kotłowni mam zamontowane całe centrum dowodzenia, czyli inwenter. Inwenter firmy Sofar. Słuchajcie, model to jest osiem osiem K T L X. Obsługa tego inwentera jest bardzo prosta, praktycznie można powiedzieć, że tylko podświetlamy wyświetlacz, żeby zobaczyć, ile prądu wyprodukowaliśmy. Także obsługa jest praktycznie bardzo prosta, nic nie musimy tutaj robić, wszystko jest podłączone, działa. Tu widzimy antenkę od podłączenia inwentera do Wi-Fi. Wtedy możemy sobie ze smartfona bezpośrednio patrzeć na, ten, na ilość wyprodukowanej energii. Słuchajcie, instalacja bardzo ładnie zrobiona przez firmę, która mi to wykonywała. Słuchajcie, moc mojej instalacji to sześć przecinek osiemdziesiąt cztery kilowatopika. Mam osiemnaście paneli firmy Astroenergy. Zaraz będziecie mogli sobie to zobaczyć, jak to wygląda na zewnątrz. Słuchajcie, ile kosztowała mnie taka instalacja? Ja ją zamawiałem w zeszłym roku, jakoś na początku roku. Także zapłaciłem za całość dwadzieścia pięć tysięcy brutto z małym haczykiem. Oczywiście na domku jednorodzinnym instalacja jest na ośmiu procentach V A T u, więc ten koszt u mnie nie był wysoki. Słuchajcie, instalację montowałem dopiero na początku tego roku, z uwagi na to, że wcześniej dom nie był jeszcze przygotowany na montaż. Natomiast z tego, co obserwowałem rynek, to słuchajcie, ceny, żeby się zmieścić tak jakby w starych przepisach, takiej instalacji praktycznie skoczyły do ponad trzydziestu kilku tysięcy, nawet słyszałem o ofertach na pięćdziesiąt tysięcy na taką instalację około siedmiu kilowatów. Także ceny, ceny poszły mocno do góry, dobrze, że zamówiłem tą instalację wcześniej. Oczywiście możemy od tej kwoty odliczyć sobie na koniec roku siedemnaście procent ulgi termomodernizacyjnej, także też warto z tego skorzystać. W tym przypadku będę mógł sobie odliczyć około czterech tysięcy złotych na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niestety w tym roku już nie skorzystam z programu Mój Prąd, z tego względu, że będąc na starych zasadach, żeby skorzystać tak jakby z tego programu, musiałbym przejść na nowe zasady, co jest oczywiście mało opłacalne, bo mam tak jakby stare zasady na piętnaście lat. Słuchajcie, licznik dwukierunkowy zamontowali mi, energetyka zamontowała mi około cztery tygodnie po podpisaniu i złożeniu wszystkich dokumentów. Natomiast jeżeli chodzi o panele, słuchajcie, panele mają dwanaście lat gwarancji na wady ukryte i dwadzieścia pięć lat gwarancji na wydajność. Teoretycznie producent, słuchajcie, mówi o tym, że po dwudziestu pięciu latach wydajność będzie wynosić około osiemdziesiąt procent, więc wydaje mi się, że instalacja spokojnie powinna nam się tutaj zwrócić. Słuchajcie, tak jak widzieliście wcześniej, mam instalację zamontowaną i podłączoną tak naprawdę od dwóch miesięcy. W te dwa miesiące wyprodukowaliśmy niecałe dziewięćset czterdzieści kilowatogodzin energii, czyli dość, dość dobrze, z, z uwagi na to też, że marzec był takim dość pochmurnym miesiącem, także produkcja jak najbardziej ok. Niedawno też podpisałem już umowę z Enea dotyczącą rozliczeń, także te sprawy formalne wszystkie mam już pozałatwiane. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda instalacja od góry. Oczywiście mam jeszcze miejsce na dachu, żeby tą instalację sobie w przyszłości rozbudować, z tego względu, że akurat ja mam ogrzewanie gazowe, natomiast w przyszłości, jeżeli chciałbym przejść na jakieś pompy ciepła czy tego typu e, e, ogrzewanie, no to, to musielibyśmy tą instalację sobie rozbudować. Ewentualnie, jeżeli się pojawi w przyszłości jakieś gniazdo ładowania samochodów, no to mam miejsce, żeby, żeby przynajmniej jeszcze z, z osiem paneli tutaj zamontować. Słuchajcie, w tej cenie też było, było pełny, pełny montaż, okablowanie, wszystko łącznie ze zgłoszeniem tak jakby instalacji do zakładu energetycznego, czyli praktycznie po mojej stronie było tylko podpisanie wszystkich dokumentów. Myślę, że po kilku miesiącach przedstawię Wam rachunki za prąd. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w rozliczeniach. Dzięki i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.